Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić sobie te trzy, moi drodzy, kozackie itemki w Vans World. No, generalnie jest to giereczka, moi drodzy, która dosyć nawet przypadła mi do gustu, jeżeli chodzi o sponsorowane eventy na Robloxie, bo jest całkiem spoczko zrobiona, ma fajne itemki i dzisiaj pokażę wam, jak właśnie te trzy sobie zdobyć. Ogólnie, jak widzicie, prawie wszystkie itemki tutaj zdobyłem. Zabrakło mi tylko jednego, jak akurat, no, nie grałem, bo no nie chciało mi się, będę z wami szczery, robić tutaj tych dwóch scavenger huntów w tej giereczce. Miałem wtedy inne rzeczy, moi drodzy, do roboty, ale te itemki są na tyle fajne i na tyle proste do zdobycia, że postanowiłem nagrać dla was film, żebyście sobie mogli je zdobyć. Najmniej mi się podoba ten itemek, ale te są fajne. Najlepszy jest ten, potem jest ten, a później jest ten itemek. Teraz pokażę wam, co trzeba zrobić i generalnie, jak widzicie, w tle możecie zobaczyć 100 milionów napis i to właśnie tam możemy odebrać sobie pierwszy darmowy itemek, po prostu tak o. Także ja sobie teraz siadam tutaj na deskę i musimy dostać się w to miejsce. Nie, spadłem, dobra, muszę jeszcze raz iść. I moi drodzy, mamy ten itemek, Claim Avatar Item, robimy to oczywiście i mamy pierwszy itemek, Waffle Bucket Hat. Naprawdę bardzo, bardzo fajny item. Jest to pierwszy z trzech itemków, które możemy sobie zdobyć. Kolejne, moi drodzy, itemki są naprawdę również bardzo proste do zdobycia, ponieważ żeby sobie je zdobyć, to musicie wykonać te, moi drodzy, questy na 100 milionów wizyt. Czekajcie, zobaczmy sobie, bo to jest 100 milionów event, czyli domyślam się, że 100 milionów osób zagrało w giereczkę. Dokładnie tak! A właściwie to jeszcze nie całkowicie, ale już prawie. Te 100 milionów wizyt jest, no prawie. I już tutaj twórcy zaokrąglili sobie to, no i celebrują. No w sumie bardzo słusznie, bo od 5 zaokrąglamy w górę. Także widzę, że u twórców matematyka nie leży. <laughs> To taki żarcik, moi drodzy. A teraz lecimy już z tymi itemkami. Mianowicie dwie kompetycje, moi drodzy, musimy sobie przejść, ale to sobie zrobimy za chwilkę. Tutaj zawsze, moi drodzy, w prawym górnym rogu wyskakuje zapytanie, czy chcemy wziąć udział, moi drodzy, w jakichś zawodach i wtedy po prostu musicie kliknąć, że tak. I jak sobie w nich weźmiecie udział, no to po prostu wtedy otrzymacie ten itemek jeden. A z kolei, żeby otrzymać drugi itemek, to musimy odwiedzić sobie, moi drodzy, wszystkie obszary na mapie, przynajmniej 6 z obszarów. I jak widzicie, dzięki temu, że poszliśmy sobie tutaj, to już jeden obszar mamy, moi drodzy, zwiedzony. A teraz lecimy sobie jeszcze oczywiście odwiedzić pozostałe. Dlatego teraz, moi drodzy, jedźcie tam, gdzie ja, żeby odwiedzić pozostałe obszary.
No i jak widzicie, otrzymaliśmy kolejny itemek, bo odwiedziliśmy wszystkie, moi drodzy, 6 miejsc. No i teraz jedyne, co nam pozostało zrobić, to poczekać, aż zaczną się, moi drodzy, zawody, wziąć udział w dwóch, moi drodzy, zawodach. Także ja teraz czekam, aż pojawią się zawody i jak tylko się jakieś pojawią, to wezmę sobie w nich udział, żeby zdobyć sobie ten ostatni już itemek. No i właśnie tak, jak widzicie, mniej więcej wyglądają zawody. Jeszcze raz sobie weźmiemy udział w takich zawodach i będziemy mieli ostatni już trzeci itemek. Tak sobie teraz czekam, aż się zacznie druga kompetycja, drugie zawody i skapłem się, że tutaj jest opcja teleport, więc teoretycznie, jeżeli chodzi o itemek, który możemy otrzymać za odwiedzenie wszystkich, moi drodzy, lokacji, być może wystarczy, że po prostu sobie klikniecie teleport i po kolei na każdą z tych krain się przeniesiecie i szybciej niż ja wtedy otrzymacie ten itemek. Także stwierdziłem, że w sumie warto to dodać. Jak ktoś z was spróbuje, to może mi dać znać, bo jestem ciekawy, moi drodzy, czy to tak zadziała i ten teleport też się wlicza w to, czy trzeba tam po prostu pojechać, czy może się po prostu tepnąć po kolei. A teraz akurat pojawiła się, moi drodzy, kompetycja, pojawiły się zawody, więc bierzemy sobie w nich udział i zdobywamy ostatni itemek.
No i mamy to, ostatni itemek i nawet udało mi się zająć pierwsze miejsce w zawodach, także bardzo, bardzo fajnie. Fajne zakończenie odcineczka i odświeżmy sobie teraz jeszcze stronkę tutaj tą, tą i również tą, żeby zobaczyć, czy te itemki na pewno nam się tutaj, moi drodzy, pojawiły w, moi drodzy, ekwipunku i dokładnie tak jest. Mamy, moi drodzy, Vans of the Wall Aura, Vans Skateboard Wings i również Vans Waffle Drip Bucket Hat. Dajcie znać, czy te itemki wam się podobają, jak dla mnie są mega fajne, szczególnie ten itemek. Także w tym odcineczku, moi drodzy, to już jest wszystko. Jeśli dotrwaliście do końca tego odcineczka, to będzie mi bardzo miło, jeśli, moi drodzy, zostawicie łapeczkę w górę i subskrypcję. Was to, moi drodzy, nic nie kosztuje, a mi bardzo pomoże się rozwinąć. Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że był wam pomocny. Życzę wam miłego dnia, wieczorka lub nocy, w zależności od kiedy oglądacie ten film. Trzymajcie się i pa pa!
Yeah. Sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break.